Zarządu Powiatu Łowickiego w okresie międzysesyjnym oraz starosty łowickiego. Najważniejsze wydarzenia to dwudziestego szóstego września spotkanie z wykonawcą instalacji wentylacyjnej w ZOZ-ie z firmą Beger, z panem Michałem Begierem. W dniu dwudziestego ósmego września wspólnie z starostą świdnickim, wicestarostą tatrzańskim oraz starostą kartuskim uczestniczyłem w wizycie w Śniatyniu na Ukrainie. W dniu szóstego października uczestniczyłem w Dniach Kukurydzy w Skrzelewie, którego jesteśmy jako jeden z kilku powiatów patronem. ósmego października, przepraszam, dwunastego października uczestniczyłem w przekazaniu sztandaru w Kiernozi dla Koła Łowieckiego. czternastego października obchodziliśmy miejsko-powiatowe obchody Dni Edukacji Narodowej w Łowiczu. piętnastego października w szpitalu naszym gościliśmy telewizję Łódź, która pokazywała modernizację naszego szpitala. szesnastego października spotkałem się z ordynatorem oddziału rehabilitacji i fizjoterapii w Stanisławowie, aby omówić dalsze, dalszy przebieg remontu. W dniu siedemnastego października uczestniczyłem w konwencie powiatów województwa łódzkiego. osiemnastego października uczestniczyłem w spotkaniu z lekarzami weterynarii województwa łódzkiego. dziewiętnastego października uczestniczyłem w spotkaniu przy stole Łączy Nas Chleb w Zduńskiej Dąbrowie. dwudziestego czwartego października odbył się jubileusz pięćdziesięciolecia i, na, i nadania sztandaru szkol-, dla szkolnego ośrodka szkol-, dla specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Łowiczu. Tego też dnia uczestniczyłem, uczestniczyłem w konferencji dyrektorów i kustoszy muzeum regionalnych województwa łódzkiego. W dniu dwudziestego piątego października przeprowadziliśmy wspólnie z, ze strażą, zarządzaniem kryzysowym, policją i Z O Z-em w Łowiczu ćwiczenia Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. dwudziestego dziewiątego października uczestniczyłem w Radzie Muzeum.
W zakresie spraw edukacyjnych Zarząd Powiatu Łowickiego wyraził zgodę na zatrudnienie pana Krzysztofa Błaszczyka na stanowisku nauczyciela przedmiotów zawodowych w technikum numer dwa w zespole na kierunku technik informatyk. Zarząd Powiatu Łowickiego nie wyraził zgody na nieodpłatny wynajem sali gimnastycznej przy zespole szkół ponadgimnazjalnych numer trzy imieniem Stanisława Reymonta. Zarząd Powiatu Łowickiego zatwierdził aneks numer jeden do arkusza organizacyjnego Szkoły Specjalnej Podstawowej i arkusza do Szkoły Specjalnej Przysposabiającej do pracy. Członkowie Zarządu Powiatu Łowickiego z okazji Dnia Edukacji Narodowej przyznali nagrody dla dyrektorów szkół i placówek, nauczycieli oraz pracowników administracji i obsługi. Przyjęto informacje dotyczące otrzymania przez szkoły ponadgimnazjalne i placówki oświatowe Powiatu Łowickiego darowizn od podmiotów będących wydawcami podręczników lub dokonujących obrotu podręcznikami. Członkowie Zarządu Powiatu Łowickiego zatwierdzili aneksy numer dwa dla zespołu numer trzy, aneks numer jeden dla zespołu, dla ośrodka szkolno-wychowawczego i aneks numer jeden dla szkoły specjalnej przysposabiającej oraz arkusz numer jeden dla wczesnego wspomagania rozwoju przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym. Zarząd Powiatu wyraził zgodę na wynajem sali gimnastycznej w Z S P numer dwa w Łowiczu klerykom Wyższego Seminarium w Łowiczu z przeznaczeniem na przeprowadzenie zajęć sportowych oraz zaakceptowaliśmy zaproponowaną kwotę za wynajem w wysokości czterystu pięćdziesięciu złotych za godzinę. Za kwotę czterystu pięćdziesiąt złotych, przepraszam. Zarząd Powiatu Łowickiego wyraził zgodę na wynajęcie pomieszczeń Z S P numer dwa pani Agnieszce firmie handlowej A B C z przeznaczeniem na prowadzenie sklepiku oraz zaakceptowaliśmy zaproponowaną kwotę cztery tysiące trzysta cztery złote i dwa grosze za dziesięć miesięcy. Zarząd Powiatu Łowickiego wyraził zgodę na wynajem sali lekcyjnej Medicenter Adam Stępiak w zespole szkół numer jeden z przeznaczeniem na przeprowadzenie zajęć edukacyjnych dla piętnastu rodziców w zakresie prawidłowego odżywiania człowieka w ilości pięciu godzin dziennie. Zaproponowano kwotę wynajmu w wysokości trzydziestu pięciu złotych za godzinę. Członkowie Zarządu Powiatu Łowickiego zaakceptowali sprawozdanie ze sposobu wykorzystania środków przyznanych na dofinansowanie doskonalenia zawodowego nauczycieli w roku poprzednim. Ustalono wysokość opłaty dla Centrum Edukacji Pozaszkolnej Omega w Łowiczu w wysokości tysiąca dwieście złotych za wykorzystanie sali ogólnolekcyjnej w budynku Z S P numer trzy z przeznaczeniem na przeprowadzenie kursu Pracownik Usług Gastronomicznych.
Zarząd Powiatu Łowickiego zapoznał się z protokołem z kontroli przeprowadzonej w Muzeum w Łowiczu dotyczącej realizacji projektu Ochrona i propagowanie dziedzictwa materialnej i duchowej kultury Księżaków Łowickich jako istotnego elementu tradycji kultury i turystyki województwa łódzkiego przez podniesienie standardu infrastruktury i usług Muzeum w Łowiczu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Wyrażono pozytywną opinię w sprawie powierzenia stanowiska wicedyrektora Z S P pani Marii Elżbiecie Tataj. Wyrażono zgodę na przekazanie projektu uchwały Rady Powiatu Łowickiego w sprawie określenia rozkładu godzin pracy aptek ogólnodostępnych funkcjonujących na terenie powiatu łowickiego na rok dwa tysiące czternasty do zaopiniowania wójtom gminy z terenu powiatu łowickiego, burmistrzowi miasta Łowicza oraz samorządowi aptekarskiemu. W zakresie gospodarowania mieniem powiatowym wyrażono zgodę na zawarcie umowy z firmą Geonet Usługi Geodezyjne na pracę pod nazwą Modernizacja osnowy geodezyjnej dla powiatu łowickiego. Członkowie powiatu zarząd, członkowie zarządu powiatu łowickiego zawarli umowę na konserwację kotłowni gazowej w Łowiczu przy ulicy Świętojańskiej za kwotę tysiąc pięćset złotych. Płatne w dwóch etapach, siedemset pięćdziesiąt złotych do końca bieżącego roku, drugi etap do końca sezonu grzewczego. Członkowie zarządu powiatu łowickiego ustalili cenę wywoławczą do piątego przetargu przy sprzedaży zabudowanej nieruchomości położonej w obrębie Krępa. Zarząd powiatu ustalił cenę wywoławczą do drugiego przetargu przy sprzedaży niezabudowanej nieruchomości położonej w obrębie Bolimowska. Zarząd Powiatu Łowickiego zaakceptował wstęp, wstępny projekt podziału i zgodził się na wystąpienie do burmistrza miasta Łowicza o wydanie opinii o projekcie podziału nieruchomości położonej w Łowiczu obręb Górki. Członkowie zarządu podtrzymali stanowisko wystąpienia do burmistrza miasta Łowicza w sprawie przekazania działki na cele związane z budową lądowiska w drodze darowizny z uwagi na fakt, iż Skarb Państwa i powiat przekazał nieruchomości na cele publiczne na rzecz gminy miasta Łowicz. Członkowie zarządu powiatu łowickiego ustalili cenę wywoławczą do czwartego przetargu na sprzedaż niezabudowanej nieruchomości położonej w Łowiczu obręb Korabka. Zarząd Powiatu Łowickiego udzielił pozytywnej odpowiedzi na wniosek Archiwum Państwowego Miasta Warszawy, oddział w Łowiczu o wynajem bądź użyczenie powierzchni użytkowej na cele magazynów archiwalnych. Ustalene, ustalono cenę wywoławczą do trzeciego przetargu na sprzedaż zabudowanej położonej w Łowiczu w obrębie Śródmieście e, działki oznaczonej numerem dwadzieścia trzy osiemdziesiąt pięć na dziewiętnaście.
W zakresie spraw architektoniczno-budowlanych Zarząd Powiatu Łowickiego uzgodnił projekt uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Łowicza, fragment obszaru urbanistycznego Kostra w rejonie ulicy Powstańców, Kolejowej, Kaliskiej z następującymi uwagami. Teren, który został oznaczony na rysunku planu miejscowego symbolem pięć sto dwadzieścia osiem K D myślnik D, przeznaczony jest pod ulicę dojazdową z jezdnią o nawierzchni twardej. Projektowana ulica przebiegałaby przez działkę o numerze ewidencyjnym czterdzieści sześć sześćdziesiąt siedem na siedemdziesiąt dziewięć, która jest własnością powiatu łowickiego w zarządzie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Działka ta ma być przeznaczona do zagospodarowania na potrzeby działalności szkol-, Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. W związku z powyższym Zarząd Powiatu Łowickiego nie wyraża zgody na utworzenie ulicy przebiegającej przez wyżej wymienioną działkę, jak również nie wyraża zgody na utworzenie ulicy na działce czterdzieści sześć sześćdziesiąt siedem na czterdzieści pięć i części działki numer czterdzieści sześć sześćdziesiąt siedem na siedemdziesiąt sześć, ponieważ te działki zostaną zagospodarowane na potrzeby Z S P numer trzy. W zakresie spraw Biura Strategii Zarząd Powiatu Łowickiego wyraził zgodę na zwiększenie planu wydatków w budżecie Powiatu Łowickiego na dwa tysiące trzynasty rok o kwotę dwudziestu pięciu tysięcy złotych, to jest do trzystu dwudziestu pięciu tysięcy złotych w dziale siedemset pięćdziesiąt, rozdział siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia, paragraf sześćdziesiąt pięćdziesiąt, w zadaniu inwestycyjnym przebudowa budynku administracyjnego siedziby Starostwa Powiatowego w Łowiczu. Członkowie Zarządu Powiatu Łowickiego wyrazili zgodę na wyłonienie wykonawcy, dostawcy i montaż tablicy pamiątkowej w drodze zapytania ofertowego w zadaniu inwestycyjnym pod nazwą Poprawa jakości powietrza poprzez przeprowadzenie prac termomodernizacyjnych w budynkach użyteczności publicznej na terenie powiatu łowickiego. Oddział fizjoterapii i rehabilitacji Szpitala Z O S w Łowiczu zlokalizowany w miejscowości Stanisławów. Wyrażono zgodę na sporządzenie wniosku o dofinansowanie operacji pod nazwą Ruszaj Łowickim Szlakiem, Rowerem i Kajakiem, rozwój infra-, infrastruktury turystycznej w ramach środka cztery jeden, rozwój obszarów zależnych od rybactwa, w tym wzmocnienie konkurencyjności i utrzymanie atrakcyjności obszarów zależnych od rybactwa w ramach programu operacyjnego Zrównoważony rozwój sektora rybołówstwa i nadbrzeżnych obszarów rybackich dwa tysiące siedem do dwa tysiące trzynaście. Zaakceptowano propozycję określenia planu prac na, nad, y, programem <clears throat> rozwoju lokalnego powiatu łowickiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego w formie uchwały Zarządu Powiatu. Zarząd Powiatu Łowickiego wyraził zgodę na wycofanie wniosku o dofinansowanie przedmiotowego zadania inwestycyjnego pod nazwą Remont szpitala z przeznaczeniem na edukację kulturalną młodzieży wraz z zakupem niezbędnego wyposażenia złożonego w ramach programu rozwoju infrastruktury.
Wyrażono zgodę na sporządzenie i złożenie w ramach ogłoszonego przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego konkursu zamkniętego na składanie wniosków o dofinansowanie ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach priorytetu dziewięć, działanie dziewięć jeden, wyrównanie szans edukacyjnych i zapewnienie wysokiej jakości usług edukacyjnych świadczonych w systemie oświaty, poddziałanie dziewięć jeden dwa. Wyrównanie szans edukacyjnych uczniów z grupy o utrudnionym dostępie do edukacji oraz zmniejszenie różnic w jakości usług edukacyjnych. Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki wniosku o dofinansowanie projektu pod nazwą Twoje kompetencje gwarancją sukcesu. Wyrażono zgodę na sporządzenie i złożenie w ramach ogłoszonego przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego konkursu zamkniętego na składanie wniosków o dofinansowanie ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach priorytetu dziewięć, działanie dziewięć jeden, wyrównanie szans edukacyjnych i zapewnienie wysokiej jakości usług edukacyjnych świadczonych w systemie oświaty, poddziałanie dziewięć jeden dwa. Wyrównanie szans edukacyjnych uczniów z grupy o utrudnionym dostępie do edukacji oraz zmniejszeniu różnic w jakości usług edukacyjnych, program operacyjnego, programu operacyjnego Kapitał Ludzki, wniosku o dofinansowanie pod nazwą Chełmoński i co dalej? Nasze zainteresowania inwestycją w przyszłość. Zatwierdzono wybór najkorzystniejszej oferty przy rozstrzygnięciu zapytania ofertowego, którego przedmiotem jest wykonanie tablicy pamiątkowej wraz z montażem dla zadania inwestycyjnego poprawa jakości powietrza przez przeprowadzenie prac termomodernizacyjnych w budynkach użyteczności publicznej na terenie powiatu łowickiego, oddział fizjoterapii i rehabilitacji szpitala Z O S w Łowiczu zlokalizowany w miejscowości Stanisławów. W zakresie spraw finansowych członkowie Zarządu Powiatu Łowickiego dokonali zmian finansowych w budżetach jednostek organizacyjnych powiatu łowickiego i wydziałach starostwa. W zakresie zarządzania kryzysowego przesunięto środki dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Łowiczu na zorganizowanie połączonego ćwiczenia Powiatowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego i Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. W zakresie P Z D I D dokonano zwiększenia planu zadania pod nazwą Odbudowa, odbudowa mostu na rzece Kalinówka w miejscowości Skaratki w ciągu drogi powiatowej numer dwadzieścia siedem czterdzieści pięć E, kilometr trzy plus pięćset pięćdziesiąt dwa o kwotę czterystu osiemdziesięciu tysięcy, to jest o kwotę udziału środków na usuwanie skutków klęsk żywiołowych zabezpieczonych na podstawie promesy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku wydanej przez ministra administracji i cyfryzacji. Zarząd podjął uchwałę w sprawie zmiany w planie wydatków budżetu powiatu łowickiego na dwa tysiące trzynasty rok, zmiany Budżetu na rok dwa tysiące trzynasty rok, uszczegółowienia zmian w planie wydatków wprowadzonych uchwałą Zarządu Powiatu Łowickiego, uszczegółowienia zmian w planie wydatków wprowadzonych uchwałą Rady Powiatu Łowickiego w sprawie zmian budżetu, udzielenia pełnomocnictwa dyrektorowi drugiego Liceum Ogólnokształcącego imieniem Mikołaja Kopernika w Łowiczu do zawarcia umowy najmu pomieszczeń znajdujących się w budynkach Łowickiego Centrum Kształcenia Ustawicznego Województwa Łódzkiego w Łowiczu z przeznaczeniem na funkcjonowanie drugiego Liceum Ogólnokształcącego imieniem Mikołaja Kopernika w Łowiczu. Ustalenie, ustalenia i ogłoszenia wykazu nieruchomości przeznaczonych do wynajmu, udzielenia pełnomocnictwa do reprezentowania powiatu łowickiego w zakresie złożenia wniosku o dofinansowanie projektu Chełmoński i co dalej, nasze zainteresowanie inwestycją w przyszłość, udzielenie pełnomocnictwa do reprezentowania powiatu łowickiego w zakresie złożenia wniosku o dofinansowanie projektu Twoje kompetencje gwarancją sukcesu, wydanie opinii przez Zarząd Powiatu Łowickiego o zaliczeniu dróg na terenie gminy Łowicz do kategorii dróg gminnych. Zarząd pozytywnie zaopiniował projekty uchwał na sesję Rady Powiatu Łowickiego w sprawach oraz przyjął informację wyrażenia zgody na przystąpienie powiatu łowickiego do realizacji projektu Wykorzystaj zielone światło dla logistyki i odnawialnych źródeł energii. Kształć się zawodowo. Wyrażenie zgody na przystąpienie powiatu łowickiego do realizacji projektu pod tytułem Sta- Staże zawodowe szansą na dobrą pracę w ramach Ucz się przez całe życie Leonardo da Vinci, ogłoszenia tekstu jednolitego ze statutu Zespołu Opieki Zdrowotnej w Łowiczu, ustalenia wysokości opłat za usuwanie pojazdów z dróg, wyboru biegłego rewidenta do przeprowadzenia badania, zmiany budżetu na rok dwa tysiące trzynasty, zmiany W P F u na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego piątego, emisji obligacji oraz zasad ich zbywania i nabywania i wykupu, informacje o sytuacji finansowej muzeum, e, informacje przewodniczącego powiatu łowickiego i starosty łowickiego dotyczące oświadczeń majątkowych i informacje o stanie realizacji zadań oświatowych powiatu łowickiego. W omawianym okresie sprawozdawczym odbyło się pięć posiedzeń zarządu. Dziękuję.
Dziękuję, panie starosto. Bardzo proszę pana radnego Marcin Kasiak.
Ja mam pytanie y, trochę czasowo, może nie, nie w, bo to dotyczy posiedzenia zarządu z dwudziestego czwartego września, ale myślę, że chyba mogę zadać to pytanie. Tu mnie zobligowali rodzice y, współpracujący z klubem Pelikan. Y, to pytanie chciałem zadać członkowi zarządu Mieczysławowi Szymajdzie, no ale nie wiem, gdzieś zniknął. Szkoda, bo był radnym z listy PiSu. Dzięki Bogu po raz ostatni. Chciałem zapytać, ponieważ tu zarząd dwudziestego czwartego września nie wyraził zgody Na wynajęcie sali klubowi yy, Mux Pelikan. Yy, to podpisał wicestarosta Dariusz Kosmatka. Yy, I yy, przecież yy, ja sobie przypominam, że była możliwość yy, nieodpłatnego yy, wynajęcia sali i to pytania yy, były do Urzędu Marszałkowskiego i było to konsultowane z Urzędem Marszałkowskim. Chciałem tylko powiedzieć, że w tej drużynie akurat, która tam zwracała się o, o to wynajęcie, tam są siedmiu-ośmioletnie dzieci i naprawdę no, fajnie by było, gdyby zimą nie musiały biegać po Orliku, bo się po prostu pozaziębiają, tak? A nie ma innych terminów, nie ma innych możliwości gdzieś bliżej tutaj w Łowiczu i no, dobrze by było, żeby no jednak zarząd pochylił się i pozytywnie rozpatrzył prośbę tych rodziców, bo to naprawdę nie jest jakieś, jakieś rzecz niemożliwa.
Dziękuję.
Przygotowaliśmy
Niech powtórzą jeszcze raz ten wniosek.
Czy jeżeli można jeszcze?
Dobrze. Momencik, pan radny Wojciech.
No, w tym temacie akurat chciałbym powiedzieć, bo tutaj wypracowaliśmy na ostatniej komisji budżetowej wniosek, żeby zarząd tak naprawdę stworzył regulamin razem z dyrektorami, w jaki sposób można tę salę wykorzystać, żeby faktycznie nikomu nie utrudniać.
W tym tem- tak?
Tak?
Dobra, czyli jeszcze raz wniosek muszą złożyć.
Chociażby, że... Nie, jest złożony wniosek
Jest
Jest
tak naprawdę.
wniosek, ale jest wniosek y,
drugi? Jest drugi?
Wniosek komisji budżetowej jest.
komisji.
A, komisji. Rozumiem, dobrze, dobrze.
A to był wczoraj.
Dobra, proszę pan radny Wojciech.
Ja mam pytanie do pana starosty. Panie starosto, zabrakło mnie w tym sprawozdaniu, że był pan na Ukrainie.
Nie, było, było.
Było?
Było, było.
Było, dobrze. Na samym początku.
Chyba na początku.
A możemy wiedzieć, jaki był cel tego wyjazdu? Cel tego wyjazdu był to wspólny wyjazd z naszymi partnerskimi powiatami na zaproszenie, tam troszeczkę jest inna formuła, na zaproszenie zresztą i przewodniczącego, i starosty powiatu śniatyńskiego. I myślę, że wiosną chciałbym zorganizować dla łowickich przedsiębiorców misję gospodarczą do, do Śniatynia, ponieważ uważam, że jest to potrzebne i myślę, że nasi przedsiębiorcy z tej, z tego kontaktu mogą skorzystać. Z czego bym się cieszył i myślę, że wszyscy powinniśmy, powinnibyśmy się wtedy z tego cieszyć. Natomiast dobrze wiemy, że jeżeli te kontakty zostaną zawarte zanim Ukraina wejdzie do Unii, czego jej bardzo życzę, to będzie Tym, tym przedsiębiorcom dużo łatwiej. Chcę powiedzieć, że przynajmniej trzy oferty przedsiębiorców zainteresowanych taką misją gospodarczą już mamy.
Dziękuję.
Panie ministrze, a czy prawdą jest, że kierowca i samochód służbowy jechał u pana po nocy do Katowic?
Proszę.
Tak, prawdą jest. Pragnę poinformować Wysoką Radę, że wyjazd ten był zaplanowany w formie takiej, że spotykamy się dzień wcześniej w Krakowie ze starostami, tak to zresztą się stało. Dla obniżenia kosztów tego wyjazdu umówiliśmy się z, ze starostami partnerskimi, że w tym wyjeździe samochód, czyli busa, bus będzie z powiatu świdnickiego, tak też to miało miejsce. Ja dojechałem do Krakowa pociągiem w dniu przed dniem wyjazdu, tam też, tam też nocowaliśmy. Natomiast ponieważ wracaliśmy w poniedziałek, staroście w Orsie zależało, żeby, żeby być w poniedziałek w pracy. Skorzystałem z tej okazji, nie zostałem na noc w Krakowie i nie wracałem pociągiem. Myślę, że to łatwo policzyć, że pewnie to wyszło taniej. Natomiast o godzinie pierwszej, może bliżej drugiej, spotkaliśmy się na autostradzie z kierowcą, który, który mnie odebrał i w poniedziałek byłem w pracy.
A ile kosztowała starostwo ta wyprawa?
W tej chwili nie powiem, natomiast no, możemy, możemy, myślę, że łatwo policzyć. sto czterdzieści siedem złotych chyba bilet do Krakowa, dwieście pięćdziesiąt złotych hotel i, po, i w drodze powrotnej paliwo do Katowic i z powrotem.
A jaką klasą pan jechał pociągiem?
Pociągu.
Drugi.
A bilet masz?
Panie starosto, w związku z tym, że no, rozjeżdża się pan, ma pan na wszystko pieniądze, chciałbym złożyć wniosek formalny, ma prawo takie. A nim do tego wniosku przejdę, <clears throat> to powiem, o co chodzi. Byłem ostatnio parę razy na pogrzebie w Kosztach i bardzo bym prosił, aby pan starosta jeszcze w tym roku podjął starania celem ułożenia ciągu pieszego od skrzyżowania do cmentarza.
Idąc pogrzebem jest tam strasznie niebezpiecznie. Ma pan pieniądze na wszystko, to myślę, że na to bezpieczeństwo też pan środki w budżecie znajdzie. To jest mój wniosek formalny.
W jakim, w jakim miejscu?
W ciągu pieszych.
W jakiej miejscowości?
Od Boczek, od skrzyżowania do cmentarza.
Przy zmianach w budżecie. Przy zmianach w budżecie.
Wniosek formalny. Znów pan adwokat się odzywa, niepotrzebnie.
Dobrze, nie, nie dotykajcie się. E, czy ktoś jeszcze chciał? Bardzo proszę, pan radny Artur Wnuk.
Ale paragrafami nie rzucę.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Kiedyś paragrafy myślę.
Ja chciałbym, żeby pan starosta się odniósł do sytuacji, która miała miejsce bodajże dwa miesiące temu. Zgłosiłem się wtedy z interpelacją do pana starosty z, po to, aby pomóc jednej z rodzin, która starała się poprzez wniosek do P C P R-u przystosować swoje mieszkanie, ponieważ tam mieszkają osoby niepełnosprawne i to mieszkanie no, wymaga remontu.
Pojechał Wi-Fi, podtrzymałem kartkę.
Otrzymałem odpowiedź od pana starosty, że niestety no, nie ma środków w budżecie na to, aby zwiększyć te środki w P C P R-ze. A dzisiaj się okazuje, że robimy przesunięcia w paragrafie trzysta jedenaście, czterdzieści dziesięć w ZUS-ach, w paragrafie czterdzieści jeden siedemdziesiąt przesunęliśmy trzydzieści sześć tysięcy, czyli są te środki w tym P C P R-ze, czy nie? Czy pomagamy? Jeśli pomagamy, to komu?
Na koniec roku
Zawsze są, tak?
Ja myślę, że wszystkie środki, które dysponowane są w P C P R-ze, są, są dysponowane i przeznaczane zgodnie z prawem i jeżeli, jeżeli taka możliwość była, to, to, powiat, to P C P R takiej pomocy udzielał. Skoro, skoro tutaj miało to takie miejsce, to pewnie nie było możliwości tych środków uruchomić.
Jeśli mogę, panie przewodniczący, ad vocem. Dokładnie tak rozumowałem, jak pan starosta powiedział i przyjąłem tą odpowiedź na moją interpelację jako dobrą monetę. A tu się okazuje po kilku tygodniach, że jednak nagle są te pieniądze, bo robimy przesunięcia. Tego już nie, nie potrafię pojąć i proszę pisemnie wyjaśnić zaistniałą sytuację. Odnieść się do mojej interpelacji złożonej dwa miesiące temu, do odpowiedzi, jaką uzyskałem od pana starosty i do tych przesunięć, które na dzisiejszej sesji pan starosta wraz z koalicją rządzącą pozytywnie zaopiniowali.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny.